Czy spojrzałeś dziś na szklankę wody i zastanawiałeś się, czy twoje nerki są odpowiednio pielęgnowane? Być może uważasz, że wszystko jest w porządku. W końcu nie odczuwasz bólu, nie masz żadnych dolegliwości. Wszystko wydaje się normalne. Jednak nikt nie mówi ci, że nerki mogą cicho wołać o pomoc. Lekka zatrzymanie płynów tu, zmęczenie tam, ciśnienie, które wzrasta i opada bez wyraźnego powodu. Wszystko to może być związane z powolnym gromadzeniem się toksyn, które osadzają się w organizmie, jak niewidzialny brud w trybach. A co najstraszniejsze, ten proces mógł rozpocząć się już wiele lat temu. A ty nawet o tym nie wiesz. Ale jest wyjście. Coś prostego, codziennego i zaskakującego owoce. Tak właśnie tak. Zwykłe owoce, które być może znajdują się teraz w twojej lodówce, mogą rozpocząć potężne oczyszczanie twoich nerek. Porozmawiamy o tym. Pani Teresa zawsze była aktywną kobietą. Praktycznie sama wychowała trójkę dzieci, zajmowała się domem z silną ręką i wielkim sercem. W wieku 68 lat nadal codziennie rano zamiatała podwórko i przygotowywała kawę, tak jak nauczyła się od swojej matki, z zapachem filtra do kawy, chlebem na patelni i pokrojonym bananem na talerzu. Jednak w ostatnich miesiącach coś zaczęło się zmieniać. Najpierw pojawiło się dziwne, złe samopoczucie po przebudzeniu. Potem ciśnienie, które uparcie nie chciało się ustabilizować. Coraz częściej pojawiały się obrzęki stóp. A potem badania. Zaburzenia czynności nerek, powiedział lekarz, patrząc na nią z troską, która bardziej przerażała niż uspokajała. To jest coś postępującego, ale pani może bardzo pomóc, wprowadzając niewielkie zmiany. Teresa wyszła z gabinetu, nie wiedząc dokładnie, co robić. Zmiany, pomyślała. Akurat teraz. Nie paliła, piła tylko w Boże Narodzenie, nigdy nie przesadzała. Ale prawda jest taka, że podobnie jak wiele osób w jej wieku uważała, że dobre samopoczucie oznacza brak bólu. I nie zdając sobie z tego sprawy, ignorowała sygnały wysyłane przez jej ciało. Prawda jest taka, że wiele osób tak robi. Nerki, ponieważ są ciche, są zapominane. Nie bolą, nie zapalają się w widoczny sposób, nie wydają dźwięków. Ale pracują dzień i noc, filtrując wszystko, co jemy, pijemy i oddychamy. A kiedy zaczynają zawodzić, objawy są niejasne zmęczenie, lekkie nudności, nieregularne ciśnienie krwi, nieregularny sen. Rzeczy, które każdy może uznać za objawy wieku. Ale problem nie leży tylko w wieku. Leży w małych, powtarzanych bez świadomości nawykach. Leży w nadmiarze soli, w lekach przyjmowanych bez nadzoru, w braku odpowiedniego nawodnienia, w diecie ubogiej, w prawdziwe składniki odżywcze. Leży przede wszystkim w braku połączenia z ciałem.
A mało kto wie, że tę rozłąkę można odwrócić za pomocą znacznie prostszych działań niż się wydaje. Pani Teresa odkryła to przypadkiem. Rozmawiając z przyjaciółką na targu, usłyszała o wpływie trzech owoców na funkcjonowanie nerek. Żurawina, arbuz i cytryna, powiedziała przyjaciółka, wybierając pomarańcze. To prosta rzecz, ale wydaje się, że działa cuda. Teresa roześmiała się. Uznała to za przesadę, ale zabrała do domu małego arbuza. To właśnie ten niemal niewinny gest zmienił wszystko. Po zjedzeniu kawałka świeżego arbuza rano poczuła się lekka. Nie było to wyleczenie, coś bardziej subtelnego poczucie, że robi coś dobrego, że patrzy w głąb siebie. W kolejnych dniach zaczęła dodawać sok z cytryny do wody i szukać więcej informacji na temat żurawiny. Dowiedziała się, że od wieków były one stosowane przez starsze kobiety w celu zapobiegania infekcjom dróg moczowych, zapobiegały gromadzeniu się kryształów w nerkach i pomagały usuwać toksyny. Zapragnęła spróbować. Co więcej, poczuła chęć dbania o siebie z delikatnością. To ciche pragnienie dbania o nerki rozprzestrzeniło się. Z każdym łykiem wody z cytryną, z każdym kawałkiem arbuza na talerzu odczuwała to samo: moje ciało mnie słucha. Stopniowo opuchlizna stóp zmniejszyła się. Sen stał się spokojniejszy. Ciśnienie zaczęło się stabilizować. Poprawa nie była magiczna, ale stała. A co najważniejsze, została osiągnięta dzięki codziennemu gestowi. Świadomemu, obecnym, pełnym miłości. Teresa zrozumiała to, co wielu ludzi na nowo odkrywa: dbanie o nerki nie musi być procesem
pełnym leków i skomplikowanych zasad. Można zacząć od owocu, naturalnego soku, lekkiego i prostego wyboru, który powtarza się każdego dnia.
I to właśnie ta prostota sprawia, że wszystko jest możliwe. Kiedy świadomie wracamy do podstaw, ciało reaguje. Nie chce perfekcji, chce obecności. I właśnie o tym dzisiaj mówimy. O tym, jak trzy owoce, które można znaleźć na targu lub w lokalnym sklepie, mogą zrobić dla nerek więcej, niż wielu ludziom się wydaje. Nie obiecujemy wyleczenia, ale pokazujemy drogę. Prawdziwą, dostępną ludzką drogę. Drogę, która zaczyna się od śniadania i może towarzyszyć nam przez resztę życia. Kiedy zaczynamy odczuwać, że ciało jest cięższe, że zmęczenie nie mija nawet po całej nocy snu, że stopy łatwo puchną lub ciśnienie krwi ciągle się waha, zazwyczaj patrzymy na wszystko, tylko nie na nerki. Ale one są tam dyskretne, próbując ostrzec, że coś jest nie tak. Problem polega na tym, że objawy przeciążenia nerek są podstępne. Nie bolą, nie krzyczą, szepczą. I dlatego pozostają niezauważone aż do momentu, gdy zaburzenia równowagi stają się faktem.
Dobra wiadomość jest taka, że podobnie jak objawy pojawiają się powoli, tak samo może przebiegać powrót do zdrowia. Stopniowo dzięki niewielkim, ale konsekwentnym działaniom. Wśród tych działań trzy owoce wyróżniają się jako prawdziwi sprzymierzeńcy zdrowia nerek: żurawina, arbuz i cytryna. Zacznijmy od żurawiny. Jest mała, czerwona i kwaśna, ale w tym niepozornym owocu kryją się związki, które zmieniają wszystko. Proantocyjanidyny, obecne w dużym stężeniu w żurawinie, działają jak tarcza ochronna na ściankach dróg moczowych, zapobiegając przywieraniu bakterii takich jak E. coli. Oznacza to mniej infekcji dróg moczowych, mniejsze ryzyko ich przedostania się do nerek i spowodowania poważniejszych uszkodzeń. Osoby, które cierpiały na infekcje dróg moczowych, wiedzą, jaką ulgę przynosi uniknięcie tego bólu. A dla nerek jest to jeszcze lepsze, mniej stanów zapalnych, mniej wysiłku, więcej spokoju podczas filtrowania krwi. Ale żurawina ma jeszcze więcej zalet. Zawiera również kwas chinowy, związek hamujący tworzenie się kryształów wapnia, budzących strach prekursorów kamieni nerkowych. Jest to ważne, ponieważ wiele osób starszych, nie wiedząc o tym, żyje z małymi kamieniami, które powoli się tworzą aż do dnia, w którym powodują ból, niedrożność lub poważniejszą infekcję. Kwas chinowy pomaga przerwać ten cichy cykl. W połączeniu z przeciwutleniaczami obecnymi w owocach zwalcza stres oksydacyjny, który przyspiesza zużycie tkanek nerkowych. Dzięki szklance soku lub garści suszonych żurawin dziennie ten ochronny efekt kumuluje się. Dzień po dniu, miesiąc po miesiącu. Drugim owocem jest arbuz. W przeciwieństwie do żurawiny jest duży, słodki i soczysty. Ale jego wpływ jest równie silny. Składający się w ponad 90% z wody arbuz działa jak prawdziwy wewnętrzny prysznic dla nerek. Stymulując produkcję moczu, pomaga eliminować nagromadzone toksyny, pozostałości leków, nadmiar sodu i zanieczyszczenia, które obciążają nefrony, jednostki filtrujące nerki. To naturalne oczyszczanie odbywa się bez wysiłku, bez obciążania organizmu i bez powodowania zaburzeń równowagi. To nie wszystko. Arbuz jest bogaty w likopen, przeciwutleniacz zwalczający starzenie się komórek. Likopen działa bezpośrednio na ściany naczyń krwionośnych, poprawiając krążenie, zmniejszając stany zapalne i chroniąc naczynia włosowate zaopatrujące nerki.
Działa jak wygładzacz drogi, którą przepływa krew, zapewniając nerkom odpowiednią ilość tlenu i składników odżywczych. Ponadto obecność cytruliny aminokwasu występującego w miąższu arbuza pomaga rozluźnić naczynia krwionośne i kontrolować ciśnienie krwi. Czynnik krytyczny dla osób z tendencją do przewlekłej choroby nerek. Na koniec mamy cytrynę. Tak powszechną, tak dostępną i tak potężną. Cytryna jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł kwasu cytrynowego, który pełni fundamentalną funkcję, zwiększa poziom cytrynianu w moczu. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ cytrynian zapobiega łączeniu się wapnia i szczawianu, które tworzą kamienie nerkowe. Działa jak środek dyspergujący, rozbijając połączenia między kryształkami, zanim staną się one prawdziwym problemem. Dla osób, które miały już kamienie nerkowe, to świetna wiadomość. Dla tych, którzy nigdy ich nie mieli, jest to skuteczna i naturalna forma profilaktyki. Ponadto cytryna stymuluje diurezę, czyli powoduje, że organizm wydala więcej płynów wraz z moczem, co bezpośrednio przyczynia się do oczyszczenia układu moczowego. A co najlepsze, wszystko to dzieje się bez obciążania żołądka, bez powodowania skutków ubocznych, bez zmiany innych procesów zachodzących w organizmie. Wręcz przeciwnie, cytryna dostarcza witaminę C, wzmacnia odporność i alkalizuje organizm, tworząc środowisko mniej sprzyjające stanom zapalnym i infekcjom. Teraz wyobraź sobie, jak te trzy składniki działają razem. Żurawina oczyszcza organizm z bakterii, arbuz usuwa toksyny, a cytryna zapobiega tworzeniu się kamieni. To trio siły lekkości i równowagi. Co ważniejsze, jest to trio, które można łatwo włączyć do codziennej diety każdego człowieka. Szklanka soku rano, kawałek arbuza, jako przekąska kilka kropel cytryny do wody w ciągu dnia. To proste, niemal niezauważalne czynności, które razem tworzą solidną i troskliwą ochronę dla nerek. A efekty nie kończą się na tym. Kiedy nerki zaczynają pracować lepiej, odczuwa to całe ciało. Zmniejsza się obrzęk, ciśnienie się stabilizuje, poprawia się sen, skóra staje się jaśniejsza, trawienie jest lżejsze, a przede wszystkim pojawia się uczucie wewnętrznej lekkości, jakby niewidzialny ciężar był stopniowo zdejmowany. Ciało zaczyna ponownie ufać, ty też. A teraz powiedz mi, co dzisiaj wlewasz do szklanki. Jakie owoce pojawią się jutro rano na twoim talerzu? Te proste wybory kształtują zdrowie twoich nerek, na dobre lub na złe.
Ale jeśli dotarłeś aż tutaj, to już zrobiłeś pierwszy krok. Przyjrzałeś się bliżej czemuś, co do tej pory było niewidoczne. A to jest coś wielkiego. To początek cichej, ale głębokiej przemiany. Napisz w komentarzach, które z tych owoców spróbujesz jako pierwsze. Czy spożywasz już któreś z nich? Jak wygląda twoja codzienna dieta? Czy pijesz naturalne soki? Czy dbasz o swoje zdrowie od wewnątrz? Podziel się z nami. Czasami samo opowiedzenie swojej historii już zaczyna leczyć. Nie musisz rewolucjonizować swojej diety, zmieniać wszystkiego naraz, ani stosować skomplikowanych przepisów, aby zacząć dbać o nerki dzięki tym owocom. Sekret tkwi w konsekwencji, lekkości i intencji stojącej za każdym wyborem. Kiedy owoc przestaje być tylko czymś na talerzu, a staje się gestem troski, staje się potężnym narzędziem. A wszystko zaczyna się od uważniejszego przyjrzenia się własnej rutynie. Zacznijmy od żurawiny. Jeśli znajdziesz świeże lub mrożone owoce, to świetnie. Jeśli nieskutecznymi alternatywami są 100% naturalny sok lub suszona żurawina bez dodatku cukru. Praktyczna sugestia: rano na czczo wypij szklankę wody z odrobiną czystego soku żurawinowego. Wystarczy około 50 ml. Jeśli wolisz, przygotuj smoothie z naturalnym jogurtem, małym bananem i łyżką suszonej żurawiny. To już zapewnia właściwości ochronne bez konieczności wprowadzania dużych zmian w jadłospisie. W przypadku arbuza zastosowanie jest jeszcze łatwiejsze. Wystarczy pokroić kilka plasterków rano i pozostawić w lodówce w małych pojemnikach gotowe do spożycia w ciągu dnia. Dobrą strategią jest zjedzenie porcji w połowie poranka lub jako popołudniowa przekąska. W momentach, gdy organizm potrzebuje nawodnienia i lekkiej energii. W upalne dni można ją zmiksować z lodem i listkami mięty, aby uzyskać orzeźwiający sok, który bez wysiłku oczyszcza i nawadnia organizm. Należy unikać dodawania cukru. Naturalna słodycz arbuza jest wystarczająca, a organizm będzie wdzięczny za każdą łyżkę. Cytryna jest znana od dawna, ale nie zawsze jest stosowana regularnie. Najbardziej praktycznym i skutecznym sposobem włączenia jej do codziennej diety jest rozpoczęcie dnia od szklanki ciepłej wody z sokiem z połowy świeżo wyciśniętej cytryny. Ta prosta mieszanka pobudza metabolizm, stymuluje produkcję moczu i przygotowuje organizm do nowego cyklu oczyszczania. W ciągu dnia dodawaj plasterki cytryny do butelki z wodą. Nie tylko poprawia to smak, ale także utrzymuje organizm w stanie lekkości i ciągłej eliminacji toksyn.
Teraz kilka ważnych uwag. Jeśli masz zapalenie błony śluzowej żołądka lub nadwrażliwość na kwas cytrynowy, używaj cytryny z umiarem i zawsze rozcieńczoną. W przypadku żurawiny należy zachować ostrożność. Jeśli przyjmujesz leki przeciwzakrzepowe lub leki na infekcje dróg moczowych. Przed rozpoczęciem częstego spożywania zawsze warto skonsultować się z lekarzem. A co do arbuza, jest on wspaniały, ale należy go spożywać z umiarem, jeśli masz cukrzycę lub ściśle kontrolujesz poziom glukozy we krwi. Kluczem jest zdrowy rozsądek, obserwacja i wsłuchiwanie się w swoje ciało. Nie musisz być idealny. Nie musisz robić tego codziennie. Musisz to robić świadomie. Włączenie tych owoców do diety to nie tylko kwestia składników odżywczych i funkcji nerek. Chodzi o to, aby każdego dnia przypominać sobie, że nadal możesz o siebie zadbać, że nadal jest miejsce na proste zmiany, że dbanie o siebie nie wymaga pośpiechu ani rygoru. Wymaga troski. Nie jesteś sam. Tysiące ludzi w milczeniu szukają sposobów, aby ponownie połączyć się ze swoim ciałem, starzeć się z godnością, zachować autonomię bez rezygnacji z lekkości. Wykonując ten mały gest, jakim jest pokrojenie owocu, wyciśnięcie cytryny, wypicie soku, wchodzisz w kontakt z czymś znacznie większym mocą zmiany swojego życia własnymi rękami. Być może nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale szklanka wody z cytryną, kawałek schłodzonego arbuza lub garść żurawiny na śniadanie mogą być czymś więcej niż tylko pożywieniem. Mogą być przypomnieniem. Przypomnieniem, że nadal masz wybór, że twoje ciało mówi i że możesz je usłyszeć. Że istnieją proste, naturalne i dostępne sposoby dbania o swoje zdrowie bez strachu. Powiedz mi więc, które z tych owoców dodasz jutro do swojej diety? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Być może ktoś to przeczyta i poczuje się mniej samotny. Jeśli ten film poruszył cię, polub go, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, bo tak zawsze jest coś nowego do nauczenia się i kolejny krok do zrobienia. Niech będzie to coś lekkiego, prostego, czegoś tylko dla ciebie. Do zobaczenia w następnym filmie. A do tego czasu dbaj o siebie z miłością.